Dzień dobry, witajcie na kolejnym filmiku. Dzisiaj będziemy grać w karty Piotrusia. Że po prostu osoba kładzie kartę i, i osoba, która ma kartę, tą, tą kartę samą, to zabiera.
To się kładzie
Nie, tu, tu.
No tu. Ale się nie będzie. Ale i się dobiera.
Ależ tutaj, pod tutaj możesz.
Każdy bierze swoje karty. Patrzymy, czy mamy pary jakieś.
No tak było.
No to zobaczyłam, czy masz pary. Ja mam parę.
Ja na razie jeszcze nie widzę pary.
Nie widzisz pary? No to zobacz dobrze.
O, jest para.
No to wyciągaj.
Nie, bo nie będzie się.
O kurde.
No to jeszcze raz.
Kurde.
Która jest para?
Tu, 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 tu.
Nie, będę musiał już to.
Nie widzieliście?
Nie, nic nie widzieliśmy.
Musiałam te karty.
Raz.
No i, i co, więcej nie masz już par?
Bo ja tu sobie.
Masz, dobra.
I, ale ja mam tylko cztery.
No to nic, no to właśnie o to chodzi.
O!
No chowaj, chowaj, chowaj.
O kurde. Nie widziałem. <laughs> Nikt nie, nie,
Kubuś, masz parę?
Nie mam jeszcze.
nikt nie widział.
Nikt nie widział.
Mam, mam, mam!
No to wyciągaj. Kładź tutaj. Tu, żeby wszyscy widzieli pary. Pary, pary, pary. Tak. Już, Kubuś? A, jeszcze masz parę, no dobra. Kładź. No i teraz weź sobie kartę, tak jak my mamy z Antosiem.
Już nie mam. Już nie wiem.
Ułóż sobie.
Tu u nim.
Tak, żebyś ty widział karty, nie my.
Nie widzę.
O, tak. No i dobra.
Ja widzę.
I teraz zaczyna grę najmłodszy gracz.
Ja widzę.
Kto jest najmłodszy?
Mam coś.
Antoś jest najmłodszy. Dobra. I Antoś bierze ode mnie, ja biorę od Kubusia i Kubuś bierze od Antosia. Tak? No to proszę bardzo.
Dziękuję.
Masz parę?
Babcia nie ma.
Teraz ja biorę od Kubusia.
Masz?
Mam. I Kubuś bierze od Antosia.
<laughs>
No, bierz, Kubuś, bierz. Dobra, teraz Antoś bierze ode mnie.
O, mam! Mam parę.
Masz? A!
Kurde.
A!
Nie mam, nie
Nie
Spadają mi.
mam.
masz?
Ja będę sobie tak, ja będę sobie tutaj, ja będę stąd sobie dobierał, mama, wiesz?
No. Ale nie, nie możesz, bo ja muszę brać od ciebie.
A.
No, teraz ja biorę od ciebie.
Mam dwa karty.
Dobra, teraz Kubuś bierze od Antosia.
Okej.
Nie masz.
Nie mam.
Dobra, teraz Antoś bierze ode mnie.
Nie mam.
Ja biorę od Kubusia.
O, o, uwaga, uwaga.
Masz? Masz czy nie masz? Chyba nie masz, co?
Nie mam.
Dobra.
Ale ja widziałam to się karty, bo i wiem, że ma Piotrusia.
Ja biorę od Kubusia.
No mam.
Kubuś bierze od Antosia. No, Antoś nie możesz pokazywać Kubusiowi.
<gasps> Mam!
No to kładź. Antoś bierze ode mnie.
Ty masz.
Ja biorę od Kubusia.
Nie!
Masz parę? No to kładź.
Mam ostatnią kartę.
No.
Już mogę odebrać od ciebie?
Ja od ciebie biorę.
I co, przegrywam?
Wygrałeś!
<gasps> Tak!
No. I teraz my z Antosiem walczymy.
Dobrze, że nie brałem.
Masz!
<laughs>
Dobra, dobra. Dobra. Ale kurwa. Nie wiem.
No, masz?
I ty o mnie. No, um, zobaczę.
To ma najwięcej kart.
Mam.
No.
Chyba ja, mama.
Teraz ja od ciebie.
Mama, chyba ja mam najwięcej.
Kat!
Poczekaj, jeszcze nikt nie wygrał.
Mm.
Eee, I mama została z Piotrusiem. <laughs> No dobra.
Hahaha. Dobra, to ostatni raz gram.
Damy.
To chyba, to jeszcze drugi raz. Ja, ja wygrałem! Mama, ja wygrałem!
No, daj.
Razem z Antosiem?
Nie, już.
Daj. No, mama przegrała.
Dobrze zrobiłam?
Super zrobiłeś.
Yeah! Wygraliśmy.
Ale Antoś tak...
Piątka. Dobrze.
<laughs>
Przyjechałem tu rowerem.
Rowerem przyjechałeś?
No.
To daleko miałeś chyba, co?
No.
Nie zmęczyłeś się?
Nie.
Dobra, bierzemy karty, sprawdzamy, czy mamy pary.
Może co? Może taką mam.
Kurde, taką. Tak, mamy?
Nie, no to nie jest para.
Nie mam. Niestety nie mam. Niestety nie mam, mama.
No, no dobra. Nie masz żadnej pary, Kubuś?
Nie mam. Potrzebuję, bo muszę dobrać. Muszę dobrać.
Nie masz więcej? Weź te karty, Antoś, bo to nie są pary, musisz je trzymać w rączce. A jedną parę masz, no to kładź tutaj.
Potrzebuję, potrzebuję.
Masz więcej?
Potrzebuję dobrać od...
Zobaczę. Nie mam.
Nie masz, no to bierz z powrotem.
To dobrze. Bo ja nie mam Piotrusia.
Nie masz, Piotrusia?
Nie.
No to dobrze.
Niestety nie. Chciałam mieć, ale nie.
Dobra, i znowu zaczyna,
Mam nadzieję, że od Antosia nie trafię Piotrusia.
znowu zaczyna najmłodszy gracz. Kto jest najmłodszy?
No znowu Antoś.
Antoś zaczyna, czyli Antoś znowu bierze od mamy.
Mamusia.
No, bierze od mamy. Sprawdza, czy ma parę. Masz parę?
Nie.
Nie masz pary?
<laughs> Nie, no nie mam.
No dobra, no to schowaj te karty.
Teraz mi.
I teraz ee, ja biorę od Kubusia.
Ty nie patrz.
No nikt nie patrzy, nikt nie patrzy. Daj, Kubuś, teraz ja biorę od ciebie. Mam parę. Kubuś bierze od Antosia.
Gdzieś widziałem. Poczekaj.
Ja nie mam Piotrusia pana.
Nie masz Piotrusia?
Mama, mam!
Nie.
Dobra, to wyciągaj parę. Bierz, zbieraj karty. Eee, Antoś bierze ode mnie. Masz parę? Masz, dobra.
Prank Joyce.
Kubuś.
Ona ciała na mnie jak.
Jabłka i selfie.
Teraz ja od ciebie biorę. Mam parę. Dobra, Kubuś bierze od Antosia.
Nie są. Ja nie mam Piotrusia pana.
Masz parę? Dobra. Teraz Antoś bierze ode mnie.
Ja nie mam Piotrusia.
No dobrze, nie masz Piotrusia pana, bierz ode mnie.
A chciałem.
No bierz.
No.
Antoś.
Dobra. Mam? Mam, mam!
No to wykładaj parę.
To się nie liczy. To się nie liczy. Bierz to z powrotem.
Nie chcę z nią.
Z powrotem. Antoś, nie ma takiego oszustwa, graj. No, Kubuś bierze.
Już się boję tego pro- prostowanego, więc wezmę... Nie no, ten!
Nie, ja od Kuby biorę teraz.
A.
No. Mam parę. Dobra, ja już wygrałam, wy teraz gracie ze sobą.
No i...
Antoś, ale tak nie wolno.
Ten!
A to się...
Ten masz!
Ale ja to...
Antoś, nie oszukuj.
Ja chcę wygrać!
Antoś, ty.
Dzień.
A mogę zobaczyć, a mogę, mogę tylko dać...
Ja pokasuję.
Antoś, bo ty masz kartę odwrotnie włożoną.
No dobra, nie, dobra, ja położę.
Daj, mama ci ułoży. Już ułożyłeś sobie?
Nie jeszcze.
Ale Kuba, nie podglądaj.
A few moments later.
Do zobaczenia w następnym filmiku. Albo się zdenerwował.
Opiedycham.
Zostawcie nam łapkę w górę, żeby nie przegapić żadnego filmiku. Pa, pa!